Siemano na kolano, widzowie, z tej strony to ja, Wojtek. Mam nadzieję, że całe intro się wczytało, bo ja ogólnie po długiej przerwie wróciłem na YouTube'a. Obecnie sobie nowy kanał zrobiłem. No i tak, dzisiaj chciałem nagrać niekoniecznie jedną grę, ale może i kilka nawet się uda. To będzie taki króciutki 30-minutowy, myślę, odcinek. I ogólnie to proszę Was o lajka i suba. Dajcie znać w sekcji komentarzy, czyli ogólnie w komentarzach tam, kto nie wie, o co mi chodzi, jakie gry polecacie mi, bo ja dopiero ten, ja nie wiem, jakie wy lubicie tematy i czym się interesujecie, więc żebym nagrywał to, co byście wy chcieli. Więc tak, dobra, najpierw zagramy sobie w pasy żeglugowe. W tej grze chodzi o to, żeby pływać statkami, ładować na przykład żwir jakiś. Pokażę zresztą, o co chodzi. Nie będę tak tłumaczył. Ja oczywiście link w opisie dam do tej gry. Przynajmniej się postaram, bo nie wiem za bardzo, czy dam ten link, ale dobra, ale raczej dam. Więc dobra, przechodząc do konkretów, dołączyliśmy do gry i tak, ja już w to kiedyś grałem, kupiłem sobie statek jakiś. Ogólnie to tak, zobaczmy sobie ten 23. Dobra, biorę mój najlepszy i można sobie wybrać tutaj port, jaki chcę. To nie ma żadnej różnicy prawie, ale ja sobie lubię szmaragdowy port bardzo, więc na nim się... Ło kurczę, update. Tam jest dynia jakaś, ło kurczę. Dobra, jakbyście słyszeli szczekanie moich psów, to przepraszam za to, ale ten... Drzwi są zamknięte, ale je bardzo mocno i tak słychać z zamkniętymi drzwiami nawet, więc za to jak najbardziej przepraszam, ale postaram się wyciąć ewentualnie to ich szczekanie jakoś. Ale dobra, i ja widzę, nie miejcie pretensji, że ja tak nie umiem mówić jakoś, ale ja się tak na YouTube jeszcze nie znam, więc dobrze, ale teraz powiem tak krótko sobie, więc tak. Ogólnie to nazywam się Wojtek, nazwiska już nie powiem, bo to prywatność trzeba zachować. Ogólnie interesuję się właśnie Robloxem, programowaniem. Grę jedną zrobiłem, znaczy no tworzę gry, mogę nagrać film zresztą z mojej gry jakiejś, bo chciałem, żebyście ocenili, jak moją grę ocenili. Przepraszam, że tak się wysłowić nie umiem, ale mnie trochę stres zżera, bo dawno bardzo nie nagrywałem, a przed kamerą się jednak nie jakoś komfortowo czuję, ale mi to przyjemność sprawia nagrywanie dla was, więc proszę was o lajka i suba.
Jeśli film wam się podoba. I teraz tak, trzeba się zatrzymać tutaj, żeby naładować. Niekoniecznie pod tymi dźwigami, czy co to jest, ja się nie znam na statkach. <clears throat> Ale trzeba się tutaj koniecznie zatrzymać. I lepiej nie dobić do niczego. Dobra, nie dobiję chyba. Dobra, nie dobiłem. Pojawi się wam taki napis. Dock. To już nie wiem, o co chodzi. To kliknijcie dock. Tutaj wam się statek przygotuje do ładowania. Zejdzie ten dźwig niżej. Ale to nie ma różnicy, czy idealnie pod dźwigiem, ale dobra. Zarządzaj ładunkami. Więc tak, zrobię załaduj węgiel. Dobra, odbuduj statek. Powinien tu być ten węgiel. Wiecie co, widzowie? Jest, dobra, jest, jest, jest. To dobra, jeszcze na chwilę zmniejszę prędkość, wyłączę tak, żeby... Kurczę blade, będzie kłopot lekki. Nie, lepiej jednak popłynę do tyłu, wiecie co? Bo się martwię trochę, że do czegoś dobiję. Ogólnie to tak, byłem niedawno na wakacjach na Sycylii, czyli wyspie włoskiej dla osób, które nie wiedzą. No i ogólnie była bardzo ładna tam pogoda, byliśmy sobie na plaży z rodzinką. No i ogólnie to tak, popływałem tam trochę, bardzo ładna plaża była, cieplutka woda. Dla mojego taty to jacuzzi, ale dobra, mniejsza z moim tatą. Dobra, dok. Muszę sobie włączyć. Wracając już do tematu gry. Zrobię odcinek osobny, w którym będę właśnie opowiadał. Dobra, zarządzaj ładunkiem. Węgiel. Jest węgiel. Ze szmaragdowy. Dobra, to wiem, gdzie to odbuduj statek. Jest tam to? W razie czego, widzowie, jakby moja siostra tu przyszła, to przepraszam za to, ale prosiłem, żeby do mnie nikt nie wchodził teraz, bo nagrywam, więc widzowie, w razie czego to będę, przeproszę. Ej, dobra, węgiel jest, to możemy chyba płynąć ostrożnie, bardzo lepiej. Dobra, walić, dobiliśmy trochę, walić to. Dobra, zdrowia nie straciliśmy. Ogólnie jak stracimy cały tutaj, nie będzie już niebieskiego koloru, to się no zatoniemy po prostu. Ja kiedyś robiłem takie, że dobijaliśmy, że dobijałem, że coś tam, coś tam, ale dobra. Zobaczę na mapę. Kurczę blade, o. Dobra, to popłyniemy może teraz. W ogóle tych wysep nie znam, a istnieją takie chyba. Istnieją raczej takie. Dobra, gdzie ja jestem? Przystań. Kurczę, nie widzę tego szmaragdowego pol... O, jest? To dobra. Gdzieśmy tu. Dobra, popłyniemy tam. Na tą przystań tutaj.
Tu ja jestem. To chwilę, dobra, skręcam. Tutaj popłyniemy. Podświetl porty. Dobra, nie rozumiem, o co chodzi. Dobra. Punkt podróży włączony. Przystań. Przystań. Dobra. Nie, usuń, usuń. Dobra, idealnie wyceluję. Dobra, tu jest nasz punkt, więc zamknij mapę i dobra, podświetla się nam to, tam mamy płynąć. Ok. Ogólnie to jest taka gierka bardziej na relaks i to jest takie no symulator właśnie takich, to jest ogólnie realistyczna ta gra jest. Symulator to jest takich statków, bo nie dokończyłem mówić. Ogólnie to tutaj to nie jest jakieś bardzo trudne, tutaj są prawie jak w każdej grze. Żeby płynąć do przodu, trzeba W kliknąć. Ten, kto gra na urządzeniu mobilnym, czyli tablecie, telefonie. <clears throat> Ogólnie właśnie na tabletach, telefonach nie polecam grać, dlatego że tam może lekko zacinać, zależy, jaki masz tablet bądź telefon. Na konsoli, nie znam się na konsolach, ale raczej by było nie najgorzej sobie na konsoli zagrać, ale dobrze. Tutaj mamy pokaż dodatkowe sterowanie, tutaj nie jest pomoc dla czyszcząca, to tutaj macie wszystko. A to jest lewo, a D to jest prawo. I S to jest do tyłu, trzeba dać do tyłu, to się przepustnica zmniejsza, jeśli chcemy zatrzymać, a jeśli chcemy do tyłu płynąć, to puścić i jeszcze raz kliknąć. Ogólnie to tak, nagrywam bez kamerki, bo muszę ogarnąć, jak włączyć kamerkę, bo jeszcze ten program OBS Studio, nie ogarniam go za bardzo. Ale ogólnie to tak, miniaturek, czyli tych ikon filmowych, nie wiem, jak to nazwać, obrazków na początku, nie wiem, jak to nazwać po prostu. Nie będę jeszcze robił przez, no myślę, z tydzień, bo jeszcze nie mam programu odpowiedniego, a zanim go skonfiguruję, ogarnę co i jak, no to trochę czasu minie, ale ogólnie to tak, można, statek płynie, tylko lekko się prędkość zmniejszy, jak wyjdziemy. Radzę nie skakać, bo wypadniemy po prostu. I dobra, pokażę wam tutaj, no nic wielkiego to nie jest, ale dobra. Pokażę wam, tutaj nie ma żadnych takich, w statku nie ma żadnych elementów, po prostu są pokoiki i tyle. Tutaj, nawet nie wiem, co to ja się na statkach mówiłem, że nie znam. Tak słuchawki mi trochę, jakbyście też słyszeli, że jak się obracam, to w jednej słuchawce bardziej słyszę to niż w drugiej, więc widzę, jakbyście to słyszeli, przepraszam za to, ale oglądam sobie ten film i zobaczę, jak będzie to słychać, to te słuchawki oddam i reklamuję po prostu je, ale dobra. Właśnie dzisiaj też mikrofon idę, bo nagrywam teraz z mikrofonem podczepionym do słuchawek.
Teraz palcem dotykam, jakbyście usłyszeli, więc... Bo tamten mikrofon właśnie szum bardzo mocno było słychać i coś z nim było nie tak, więc muszę go dzisiaj reklamować, chociaż dawno to mogłem już zrobić. No i to właśnie tyle właśnie z moich rzeczy. Żaden pożytek. Dobra. Już za chwilę widzę, dopływamy tutaj. Tam widać, zaznaczony jest punkt podróży. Zobaczę sobie na chwilę do programu. Dobra, chwilę, 10 minut. Dobra, to jeszcze z 10 kolejne ponagrywam. Tą grę najwyżej zmienimy. Piszcie mi proszę w komentarzach, co lubicie i co mam nagrywać. Ja postaram się wszystkie nagrać, ale oczywiście te, które też najbardziej mi będą podobały, bo ja wam nie obiecuję, że we wszystkie gry zagram, bo jak to będzie gra, której nie lubię, no to chociaż połówkę się postaram jej nagrać, że nikogo... Co to jest za dźwięk? Na czym ja skończyłem? Postaram się nagrać chociaż połówkę, jak czegoś... A wulkan wybucha, dobra. Może nam zniszczyć właśnie statek, ale dobra. Widzowie, postaram się, jak jakiejś gry nie będę lubiał, postaram się ją nagrać chociaż połówkę małą. Od razu nie zatopi się statek, jak właśnie kadłub wam się zanurzy. To jest akurat spokojnie, bo widzicie, że mi się zanurza czasami. O, tutaj się mocno dość zanurza. Ale to nie jest nic. Zdrowie mamy pełne, więc spokojnie, ale muszę ogarnąć chwilę, gdzie port lewo muszę popłynąć tutaj, bo tam widzę wjazd to jest dla aut, a nie wiem. Miejsce do wpłynięcia dla statków, to tak nazwę to, bo nie wiem już jak to nazwać, ale dobrze. Pozdrawiam oczywiście wszystkich oglądających mnie. Proszę o lajka i suba i oglądnięcie no innych filmów nie, ale shortsów tak, bo są naprawdę no śmieszne co niektóre. Ale ogólnie to dużo jeszcze nie nagrałem tego. Nie oczekuję dużo subskrypcji jak na razie, bo właśnie sobie wczoraj oglądałem taki poradnik i też no powiedział pan, że dużo subskrypcji nie mogę oczekiwać i ja właśnie no też wiem, że skoro no nie jest popularny na razie mój kanał, no to nie mam na co oczekiwać. O, ale sobie ekran rozjaśniłem. Kurczę, teraz nawet w tej grze widać wszystko. W nocy. Kurczę, dzięki rozjaśnieniu ekranu. No to sobie polecam właśnie rozjaśnić, bo tak wygląda bez rozjaśnienia. A tak z rozjaśnieniem. Jest noc ogólnie. Jeśli tak noc wygląda, naprawdę, ale to ja kurde jestem zdziwiony, ale te dynie mnie tak właśnie przyciągają moją uwagę oczy.
Nie wiem, co w nich takiego fajnego, ale następnym razem powiem tak, nagramy sobie grę o samolotach, szkolenie pilotów. Mam nadzieję, że już z moim dobrym kolegą Karolem, nie wiem, czy go znacie albo pamiętacie. Ci, co mnie oglądali, to jak najbardziej powinni go znać. Ogólnie to mój stary kanał już usunąłem, znaczy nie usunąłem, bo nie wiem, jak usunąć, ale filmy na nim usunąłem, bo uważam, że już nie ma sensu, żebym go miał. Ale dobra, widzę już port. Dobra, tam kurczę, jaki duży statek. Kurde, ja mam malutki stateczek, a ktoś płynie. Nie no, dobiję chyba. Ja zaraz dobiję, coś tak czuję, że dobiję. A szczególnie ten typek. O shit, zmniejsz prędkość, typie! Typie, zmniejsz prędkość! Pacanie! Nie, przepraszam, przepraszam, wymknęło mi się tak coś. Ale dobra, tutaj już ja muszę też zmniejszyć prędkość, przepustnicę. Kurczę, przepraszam za to, że powiedziałem pacanie. Tak nieładnie jak powiedziałem, ale ogólnie to tak, jak moja rodzina to ogląda, albo koledzy, to serdecznie ich pozdrawiam. Oczywiście was też, ci to, co nie są kolegami ani rodziną. Żeby nie było, że bardziej wolę. Znaczy, no oczywiście, że rodzinę bardziej wolę i kolegów, no ale was też pozdrawiam. Dobra, tutaj już naprawdę musimy mocno zmniejszyć prędkość. Trzeba, że dobijemy tutaj brzegomierz. Tutaj myszką tak najechałem, no to co to jest? Ogólnie to widzowie, no powiem jeszcze... Kurde, typie, zmniejsz prędkość, co ty odwalasz? Rujnujesz mi statek, to jest... Przeczytałem sobie właśnie, widzowie, regulamin gry ostatnio, no i nie można na siebie wpływać. Chociaż ja tak też robiłem, no ale nie robiłem to tak dosłownie, że dobiłem, tylko dla żarciku podpływałem, no i wiadomo, co robiłem. No i odpływałem, no i takie to była za... Kurczę, co ja robię? Nie umiem pływać. Co się dzieje? Nie. Nie, nie, nie. Co ja odwalam? Postaram się też Ikeję nagrać 3008. Kto wie, to zrozumie, o co mi chodzi. Myślę, że kolejny odcinek dzisiaj nie wyjdzie. Shortsy mogą dzisiaj też wyjść chyba. Tak przynajmniej mi się... Mam na taką nadzieję. Ale jutro raczej przewiduję, że zależy, bo ja też mam basen, no to ten. O kurczę, 5000, to ja mam basen, więc może być lekki kłopot z tą o 12, ale zobaczę, czy pójdę. Bo właśnie nie wiem, O i tutaj dużo już nie mam o czym mówić. Dobra, tutaj chyba też sobie załadujemy od razu nasz statek, bo powiem szczerze, że nie zabrałem ładunku. To jeszcze popłyniemy, myślę, na jedną wyspę i ten odcinek się skończy. Postaram się jutro jakieś dwa odcinki nagrać. No bo dawno bardzo nie nagrywałem. Kurde, ja zaraz do tego typa dobiję, ale narzekam na niego dosłownie. Dobra, lepiej dam... Nie, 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 nie płyń, nie płyń! Statku. Nie płyń. Dobra. Dok. Otwórzcie się pojemniczki. Pięknie w ogóle animację te zrobili. Dobra, więc widzę usługi dla statków. Napraw, zatankuj. 100% zdrowie, dobra. Zarządzaj ładunkiem. Co by tutaj dać? 605. Dobra, załaduję znowu węgiel. Dobra, dobra. Płyniemy już, płyniemy. Odbuduj statek. Kiedyś w ogóle nie ogarniałem, jak z tego wyjść z tego. Wiecie, o co chodzi, że nie wiedziałem ten, jak wyjść z tego portu, bo mi się ciągle ten napis był i nie wiedziałem, co kliknąć w ogóle, żeby z tego wyjść. Ale kurde, muszę sobie uzbierać na taki duży, ładny stateczek, bo naprawdę grałem w to, ale nie aż tak często w to gram, więc... Dobra, ale teraz tak, płyniemy, myślę, na szmaragdowy port. Usuń punkt podróży 1. Kurczę. To teraz, gdzie jest ten? O kurczę, aż tam. Dobra, to tam. Szmaragdowy port. Dobra, przepraszam, że tak na chwilę cicho byłem. Kurczę, co ja robię? Kurczę, co ja robię? Manewruję tym statkiem jak szalony. Ale dobra, przepraszam, nie znam się właśnie na takich... No, ja z reguły nie przeklinam ogólnie, ani nie mówię takich słów, znaczy słowa takie to mówić. Nie będę kłamał, ale dobra, teraz ja już sobie na chwilę ręce wyluzuję, bo może statek sam płynąć, tylko z skręcaniem będzie problem, ale ogólnie to teraz będę bardziej właśnie mówił o tym, kiedy będą odcinki i w opisie też postaram się napisać, kiedy będą. W poniedziałek przewiduję, że będzie właśnie kilka odcinków, bo wtedy dla niektórych jest dzień wolny, dla niektórych szkół <coughs> to jest dzień dyrektorski, o ile się nie mylę. Tak mi przynajmniej kolega powiedział, więc nie wnikam, ale po prostu niektórzy do szkół nie idą. Moja szkoła nie idzie, Karol też nie idzie, bo on do mojej szkoły chodzi i Bartek, on już nie do mojej, ale ten, kto pamięta Bartka, ten wie, o którego chodzi. On chodzi do szóstki, ale nie powiem już do którego miasta, nie powiem nic innego już. Ja do szesnastki, ale w mieście nie powiem którym, bo to będzie już za dużo, powiem o prywatności. Mogę powiedzieć numer szkoły, ale imienia i miasta nie powiem, bo to już będzie przesada, bo ktoś wbije, kurde, ten przyjdzie tam, hej Wojtek, nagrywasz na YouTube'a, chodź ze mną, kupię ci cukiereczka. I kurde mnie do vanu jakiegoś zabierze, no i koniec mojej kariery na YouTube i nie wiem, co by ze mną było, więc nie mogę podawać takich rzeczy. Nie, że ktoś mi zabronił, ale na pewno by mi ktoś zabronił, gdybym to chciał powiedzieć, ale ja sam wiem, że to może być zagrożenie właśnie prywatności mojej. Ten statek chyba też ze mną płynie gdzieś. Kurde, chciałbym mieć taki stateczek. Ogólnie to ja tak interesuję się Titanikiem, to jeszcze mogę o sobie powiedzieć. Bardzo lubię też przyrodę w szkole, to jest mój ulubiony przedmiot, oprócz informatyki i WF-u. No, WF lubię, jak się bawimy bardziej, albo jakiś tor przeszkód, a nie, że odbijamy siatkówkę, no i że gramy w siatkówkę, bo nasza szkoła ogólnie promuje siatkówkę. Ja jestem w klasie sportowej, więc no. Znaczy no, że jestem w klasie sportowej, to się cieszę, że zdałem. Znaczy no czasami no mówię, ale przez to, że jestem wkurzony, że się nie cieszę. Ale tak to się no cieszę generalnie. Jak się tylko wkurzę, no to tak nie mówię, ale dobra. Jestem w klasie sportowej. No teraz znowu dotknąłem palcem mikrofonu, więc jak słyszycie jakieś, jak to nazwać, takie po prostu jakiś szum albo odgłos walnięcia, no to jest mój palec. Ogólnie to tak, nagram też martwe szyny, wracam właśnie do martwych szyn. 99 nocy w lesie nie będę raczej challenge już, znaczy challenge to będę, ale grać to już kończę karierę w 99 nocach w lesie. W Steal a Brainrot to już jest inny temat, bo tam już bym serię musiał zrobić, a serii raczej bym no jeden odcinek chciał nagrać, a to jest bez sensu, więc bardziej będę właśnie gaming nagrywał, ale takie gry, w których się właśnie, jak nazwać, Steal a Brainrot to jest taka gra, którą się długo gra. Ta też, ale ta to nie jest taka, że się kradnie, tylko to jest bardziej, nie wiem, jak taką kategorię gier nazwać. I jak tak słyszycie lekki pomlask, to przez to, że nie piłem przed nagraniem, więc o tym nie pomyślałem, przepraszam za to, ale dobra, popatrzmy sobie tutaj, szmaragdowy port.
Where is me? Nie, punkt podróży. <laughs> A co ja robię? Dobra, mogę już normalnie, swobodnie działać. O, tutaj jestem. No to kawał drogi od tego szmaragdowego. Nawet szybko płynę, nawet szybko, dobra. Więc widzę już ten punkt podróży, tam jest mój. Dodatkowe sterowanie sobie. Co to? Nie wiem, o co z tym chodzi. Ale... Uuu, róg wydałem. Taki króciutki, w innych statkach jest dłuższy trochę. Dobra, właśnie ten stateczek duży płynie tam obok mnie, tam widać dalej trochę. No i cóż, tyle miałem do powiedzenia właściwie o tej grze. Dużo tutaj nie mam co opowiadać. Powiedziałem już, bo nie chcę znowu zaczynać. Nie chcę wam nie chcę was zanudzić po prostu. Ja tutaj sobie oczekuję jak na razie na start bym 50 subskrypcji prosił. Nagram wtedy live'a, bo od 50, nawet 51 subskrypcji chyba trzeba, więc już no proszę o to. Ja nagram chyba specjalny film na, no myślę takie 30-25 subskrypcji i live'a nagram na 51 czy tam 50 subskrypcji, więc widzowie, co 25 subskrypcji będę nagrywał jakieś specjalne filmy. No nie co koniecznie, ale na tym przed 100 subskrypcjami to będę co 25 subskrypcji nagrywał specjalne filmy. Takie, które mam nadzieję już 2 godziny będą trwały przynajmniej. I ogólnie wtedy raczej będziemy w Minecrafta grali, coś tam budowali. Ogólnie to myślę o serii z Minecrafta. Tak się zastanawiam, ja odszedłem, czy tam jak to się mówi tam w poprawnej polszczyźnie. Odszedłem chyba się mówi z Minecrafta. A odszedłem z Minecrafta, ale myślę, że... Dobra, już jesteśmy w szmaragdowym porcie, ale dobra, myślę, że no mogę do niego wrócić dla was, no i coś tam ponagrywać, bo sobie mody właśnie zainstalowałem ostatnio. Ogólnie to jeszcze mogę powiedzieć tyle. <coughs> Przepraszam za to, że kaszlę, ale coś mi się właśnie z gardłem dzieje od roku. Nie wiem nawet, co to się może dziać, czy jakieś coś z drogami oddechowymi, czy coś takiego, ale nie będę mówił, bo jeszcze moi rodzice się wkurzą, bo oni też mój kanał oglądają, że gadam jakieś bzdury, się wkurzą, ale dobra.
Jesteśmy już w Szmaragdowym Porcie. A wraca... O, przepraszam, jeszcze nie dokończyłem. Minecrafta będę, no nagram ten. Myślę, że jutro postaram się i w poniedziałek jakieś dwa filmy jutro, a w poniedziałek już nie wiem, ale w poniedziałek na pewno więcej filmów będzie niż jeden czy dwa. Postaram się takie 5-4 filmy nagrać, takie 20-minutowe, a ewentualnie dwa dwugodzinne albo godzinne. Jeden godzinny albo dwugodzinny, przepraszam. Albo po prostu jeden film nagram od 10 do godziny, do której będę mógł grać. Czyli ja myślę, że do 15 taki film nagram i nie będę już w poniedziałek grał. Nie wiem, zobaczymy, co będzie lepsze. Popytam też ten. Napiszę też. Popatrzę właśnie też ten. Na ten kanały innych youtuberów, jak one wyglądają właśnie, jak oni tam prowadzą i które wyświetlenia są najlepsze, które filmy mają najwięcej tych wyświetleń, o to mi chodzi w takim sensie, bo nie chcę dawać takich filmów, które nawet 100 wyświetleń nie zdobędą, chcę takie, które będą miały no z 1000 wyświetleń minimum, bo nie oczekuję też takich 10 tysięcy, jak to inni mają, już bardziej doświadczeni youtuberzy. Dobra, widzowie, na tym etapie się nasz film skończy, jeszcze nie teraz, tutaj rozładuję jeszcze, to już możecie wyjść z filmu, nie trzymam już was do końca, ale ogólnie to właśnie w tym filmie pokazałem, opowiedziałem trochę o sobie, jak kto uważnie słuchał, ten wie, że opowiadałem i no i pokazałem też między, <laughs> co ja kliknąłem, pokazałem też, jak się w to gra. I też ten, proszę was właśnie w komentarzach o to, w co wy lubicie grać. Postaram się takie z 5-6 gier, które wy lubicie, postaram się nagrać. Więc widzowie, tutaj szeroki wybór macie w tym. Tylko że pamiętajcie, ja lubię Robloxa generalnie, Martwe Szyny, no 99 nocy w lesie, to jakiś challenge proponujcie do tego, bo tak, znaczy poradnik nagram, no mogę nagrać jak przejść takie 200 dni poradnik, bo 500, a w sumie możemy spróbować 500 w poniedziałek, więc zobaczymy. Dok. Zobaczymy, w poniedziałek postaram się nagrać taki 300 dni może, bo ja już mam 402 dni. I I myślę, że zacznę wtedy o 10 nagrywać, a skończę właśnie o takiej 14, 15, coś w tym guście. Dobra, widzowie, tutaj rozładuję ładunek 11 tysięcy. Dobra, widzowie, to ja chciałem już tylko tyle powiedzieć. Dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. No i co? No i tyle tutaj do powiedzenia miałem. Wszystkich tutaj pozdrawiam jeszcze raz. Następny odcinek będzie w poniedziałek i jutro myślę, że dwa 20-minutowe mi się uda odcinki, a w poniedziałek no jeden albo długi, albo kilka. Więc dobrze, widzowie, to tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć i czołem.